Dzień dobry kochani, dzisiaj w innej scenografii, dlatego że pada deszcz i tylko przy oknie znalazłam odpowiednie miejsce do tego, żeby nagrywać. Zaraz idę na paznokcie, bo już mam straszny odrost. Teraz będę robić już klasyczne, czerwone, bo już mi się te, nie ukrywam, trochę znudziły. Natomiast no, mój mąż mi też mówił, że już czerwone jednak do mnie bardziej pasują, tym bardziej, że wczoraj byłam u fryzjera, jak widzicie zmieniłam włosy. No zmieniłam, odświeżyłam właśnie mój kolor, bo nie ukrywam też, że rudy się bardzo szybko wypłukuje, więc no musiałam trochę po 3 miesiącach w sumie, bo byłam ostatni raz końca listopada, na Mikołajki byłam ostatnim razem, tak więc no po 3 miesiącach czas najwyższy było iść do fryzjera. Zresztą tak jak też mówiłam, no 8 marca staram się iść do tego fryzjera, to jest takie moje święto i wtedy sobie właśnie poświęcam ten dzień na fryzjera i na przyjemności. Dzisiaj też w sumie od wczoraj Rumba jedzie, ale mam nadzieję, że to nie tutaj, bo nagrywam w sypialni, bo wszędzie jest fatalne światło. A tam właśnie też sprzątała Rumba, pralka idzie, więc tak, dzisiaj też idę właśnie, tak jak mówię, zaraz na paznokcie, ale z racji takiej, że pada deszcz, nie robiłam też strasznego makijażu. Wczoraj właśnie od dłuższego czasu użyłam kremu CC Erborian i pozytywnie mnie zaskoczył, więc postanowiłam, że znowu do niego wrócę, więc dzisiaj też mam nałożony tylko krem, właśnie no mam pielęgnację SPF, no i ten krem właśnie Erborian, do tego dałam sobie rzęsy, pomalowałam, tuż do rzęs dałam, no i jeszcze błyszczyka zapomniałam, ale to zaraz sobie dam. Nudziakową pomadkę sobie dałam, zaraz Wam też pokażę, bo chyba nie pokazywałam Wam ostatniej mojej aktualizacji kosmetyków, jakie mam. Natomiast nagrywam dzisiaj. Dzisiaj mamy czwartek. Nagrywam właśnie, idę zaraz na te paznokcie, bo przyjdę z paznokci i będę nas pakować na krótki wyjazd. W końcu się wybieramy do Zakopanego. Już chyba z mężem to się wybieramy przez 10 lat i jeszcze jakoś nam nie po drodze było do tego Zakopanego, mimo że nie mamy daleko, bo z Krakowa do Zakopanego to jest rzut beretem. I ostatnio właśnie mówiłam, że no bliżej nam jest jechać nad Polskie Morze, nie wiem dlaczego, niż do tego Zakopanego. Natomiast no ten weekend sobie tak ustaliliśmy, że taki przedłużamy sobie troszkę weekend i jedziemy do Zakopanego. Nie jedziemy też na długi czas, dlatego że jakoś tak, nie wiem, no ileż można po tych Krupówkach chodzić i co tam też oglądać. Też wiecie, jest pogoda jaka jest, więc też nie wyjdziemy w góry z Mikołajem, nie da się też jakoś specjalnie daleko chodzić. Wózka nie bierzemy, bo on już raczej bez wózka, no z wózkiem, w wózku on nie chce siedzieć po prostu, on chce chodzić i on chce sam iść, więc no nie mamy się jak specjalnie gdzieś też ruszać, więc też pogoda jest jaka jest, raz pada deszcz, raz jest zimno, więc w góry na szlaki się nie wybieramy, natomiast na Zakopanego głównie, żeby właśnie zobaczyć Krupówki, bo ja ostatnim razem na Krupówkach byłam Chyba w gimnazjum z wycieczką, o ile się nie mylę, albo nawet w podstawówce. A później nie byłam na Krupówkach. To jest aż tak jak mówię, normalnie mam tak blisko do Zakopanego i tak rzadko tam jeżdżę. No, ale właśnie chcemy zobaczyć, jak to jest, przypomnieć sobie, może tam będzie fajny wypad, taki właśnie na takie krótkie weekendy, dlatego że przez ostatnie parę lat też byliśmy właśnie nad Soliną. Natomiast no już tam jakoś tak, nie wiem, mój mąż się przytruł, właśnie jak nagrywałam w tamtym roku filmik o Solinie, no to mój mąż się przytruł, te drogi nad Soliną są fatalne. No i tam w sumie byliśmy tam przez 3 lata z rzędu i tak myślimy, że może inną jakąś miejscówkę poszukamy, <laughs> więc teraz właśnie jedziemy, żeby obczaić teren Zakopanego. Więc zobaczymy, może to będzie taka fajna miejscówka wypadowa. Też nie byliśmy w Zakopanem, więc no nie mogę też powiedzieć, jak to tam będzie. Mam nadzieję, że będzie dobry, bo mamy taki hotel w centrum, właśnie na Krupówkach typowo. Hotel mamy na Krupówkach. Chyba pięciogwiazdkowy wzięłam, bo chcieliśmy właśnie, żeby był basen. No i co najważniejsze dla nas musi być śniadanie, bo Mikołaj, no niestety on bez śniadań nie ogarnie. O ile my byśmy z mężem tam, wiecie, do tej 10 zazwyczaj restauracje się na śniadanie otwierają, no to wytrzymali, natomiast Mikołaj wstaje dość wcześnie, więc on to śniadanie musi mieć, więc no zależało nam na tym, żeby te śniadania też były dobre, urozmaicone, żebyśmy, wiecie, byli zadowoleni z tego też z hotelu, żeby basen był, żeby spa było, sauny i te takie przeróżne, więc to zazwyczaj jest w takich pięciogwiazdkowych hotelach, więc to mamy hotel. Pewnie nie będę nagrywać filmiku z tego wyjazdu, natomiast no, na Instagramie będę Wam dodawać tam jakieś zdjęcia, relacji pewnie nie, ale pewnie zdjęcia Wam jakieś będę dodawać, tam też pewnie hotel Wam pokażę. Ogólnie no to jedziemy do hotelu Aries. Aries Hotel and Spa chyba się tak nazywa. Na pewno jest Aries. Tam też jest w tym hotelu bardzo dobra restauracja, jedna z lepszych, jak jest polecane są na Krupówkach. Halka się nazywa chyba, tak? Chyba. Chyba Halka. No i cóż, nie ukrywam też, że no, jedziemy zobaczyć, jak jest i obczaić to Zakopane, ale też, żeby dobrze zjeść. Żeby to było takie właśnie, wiecie, regionalne ich jedzenie, bo my z mężem jednak... No to jest, jak się jedzie na wyjazd, to jest coś, co się pamięta, że o, tam była fajna restauracja, tam się dobrze zjadło i to się takie właśnie zapamiętuje. Fajne są widoki i to wszystko, natomiast no, to jedzenie jednak jest też taką <laughs> atrakcją dla nas, jeżeli się już wybieramy gdzieś. Planujemy również kolejką gondolową się przejechać, bo jest właśnie z Krupówek na Gubałówkę. Chyba tak. Widziałam też z atrakcji, gdyby nas jakiś deszcz dopadł albo było już fatalnie, że się nie będzie można chodzić.
To jest akwarium, akwarium do właśnie świat podwodny się chyba to nazywa. Świat iluzji w Zakopanem jest. Myszogród, czyli tam chyba 2000 mysz można zobaczyć. Myślę, że dla Mikołaja to będzie. Myślę, że dla Mikołaja no to są same atrakcje. Co tam jest jeszcze? Papugarnia jest na pewno, no i pewnie w ostatni dzień, jak już będziemy wracać, to podjedziemy samochodem na skocznię na Wielką Krokiew zobaczyć. Ale to jeszcze nie wiem, to tak wiecie, może przejazdem, bo tam ogólnie, żeby tam iść, no to nie wiem. To raczej z Krupówek mamy daleko, więc musimy samochodem jechać. No ale w hotelu właśnie mamy parking, więc to jest to, na czym zależy nam. Zawsze wybieram takie hotele, żeby były parkingi, żeby właśnie no gdzieś ten samochód jednak zostawić, bo zawsze ten bagaż jest, więc wybieramy parking. No i cóż jeszcze? No, więc to taki plan. Zaraz właśnie idę, bo mam na 10:30, jest 10:10. I jeszcze Wam pokażę może co, bo właśnie pakuję się, już zaczęłam się trochę pakować. Z ubrań co prawda nie bierzemy dużo. Natomiast, no wiadomo, nie wiadomo jaka ta pogoda będzie. Jeszcze też ja nie wiem, chyba 2 tygodnie temu zniszczyła mi się kurtka. Co prawda nie miałam jakiejś świetnej jakościowo tej kurtki, miałam taki płaszczyk z Divers kupiony w tamtym roku bodajże, bo właśnie chciałam sobie kupić w tamtym roku płaszcz, ale nie znalazłam z dobrym składem. No i stwierdziłam, że no już dobra, zaryzykuję jeszcze w tym roku, znaczy no w tamtym roku sobie stwierdziłam, że jeszcze sobie kupię taki płaszczo, kurtkę w Diversie. Zazwyczaj te diversowe takie, one nie są jeszcze drogie, a są jeszcze jakieś tam. Dobrze, kontynuując mój wywód z kurtką, bo właśnie rumba mi tutaj wjechała. Mówiłam o tym, że mi się właśnie ta kurtka z Divers zepsuła i jestem tylko w kurtce skórzanej, pojadę ciepłej, ocieplanej, ale bez kaptura, tak więc mam nadzieję, że jak czapkę zabiorę, szalik, rękawiczki, wiadomo, to jest taki must have chyba, no to, że ogarnę. No to nie jest dużo, tym bardziej, że jesteśmy na Krupówkach, więc gdyby tam, wiecie, zaczęło padać albo coś, no to uciekniemy do tego hotelu. No ale to jeszcze się wszystko okaże w praniu, bo tak jak mówię, dawno nie byłam, więc nie wiem jak tam jest i już nie pamiętam jak to jest być w Zakopanem. No, jedzenie patrzyłam też, wybrałam takie jedne z najlepiej ocenianych restauracji, więc mamy w planie właśnie iść do tej Halki jednej, czyli do tego naszego hotelowego, naszej hotelowej restauracji. Mamy iść w planie do karczmy za Piecek i do karczmy Góraleczki, więc to są takie trzy. No i jeszcze może w międzyczasie gdzieś tam coś znajdziemy, bo czasami jest też tak, że ja szukam po opiniach restauracji, a później jak się idzie, no to gdzieś tam przeoczę jakieś restauracje, nie wszystkie mi się wyświetlają też na Google, więc czasem jest tak, że jeszcze jakąś fajną też dorwiemy, więc mamy co, będziemy co mieć jeść, to jest najważniejsze. Dobrze, wróciłam już z paznokci, zrobiłam sobie, tak jak mówiłam, czerwone, mam trochę większe, w sensie wiecie, trochę dłuższe. No i teraz klasyczna czerwień mam na Z Indigo Businesswoman. Taki odcień czerwieni, tak więc wróciłam do czerwieni, aż teraz tak dziwnie. No ale mam. W każdym razie chciałam Wam pokazać, bo przedtem nie zdążyłam, bo mi Roomba sprzątała. Natomiast chciałam Wam pokazać, co biorę na wyjazdy. Co biorę na ten krótki nasz wyjazd i co mi się, mam nadzieję, że sprawdzi i nie będzie zalegało. Ogólnie chcemy wziąć jedną torbę, tak więc mam nadzieję, że to spakujemy wszystko do tej torby. Dobra, zaczynamy. Tutaj są męża rzeczy, tu mamy szczoteczki. Tutaj mam takie pierdołki, zawsze to noszę, biorę na wyjazdy i tego nie wyciągam. Zawsze tutaj mamy korkociąg do wina, jakieś igiełki, nożyczki do czyszczenia okularów, mydło, chusteczek dużo, patyczki do uszu, wiecie, tam jest jeszcze obcinaczka, pilniczek, więc to zawsze mam w tej reklamówce i to zawsze tutaj jest i czeka na każdy wyjazd, po prostu tylko przekładam do torby. Później oczywiście żel pod prysznic, szampon. Tutaj dla Mikołaja takie dwa w jednym żel i szampon, dlatego żeby właśnie nie brać dwóch buteleczek, to się świetnie sprawdza. Szczoteczki oczywiście tutaj mam tylko na razie opakowania. Jutro je spakujemy, natomiast no, moja szczoteczka, męża szczoteczka. Tutaj mam takie najbardziej chyba rzeczy, które są z leków potrzebne. Jakieś tabletki, Octenisept, elektrolity i na gardło jeszcze muszę tutaj syrop Mikołaja dorzucić, ale to musi dopiero zażyć. I jeszcze plastry, ale to muszę poszukać, bo właśnie szukam i nie znalazłam, więc muszę gdzieś w moich torebkach poszukać jakieś plasterki. Pastę jedną weźmiemy dla nas trzech, myślę, że jest nam w zupełności wystarczająca. Tutaj mam emulsję myjącą do skóry emulsja myjąca do skóry ultra wrażliwej. Mam takie mniejsze opakowanie, więc ono na wyjazdy będzie świetne, tym bardziej, że trochę tych wyjazdów się nam zapowiada, tak więc będę to miała na wyjazdy. Jak wiecie, próbki i miniaturki produktów to jest coś, co kocham na wyjazdy mieć, więc mam tak żel pod prysznic, to jest ten z kalendarza adwentowego. Tutaj mam SPF 50, tak 50, taką miniaturkę też z La Roche-Posay. Tutaj mam mleczko, nie, nie mleczko, to jest masełko do zmywania demakijażu, krem na twarz taki z Vichy, to też jest mniejsze opakowanie, balsam do ust z Resibo. No i tutaj mam miniaturki, różne kremy pod oczy, do twarzy, tak więc mam tego trochę. Jak widzicie, miniaturki nie zajmują dużo miejsca. Tutaj mam chusteczki, to też zawsze bierzemy takie chusteczki. Myślę, że zaraz nam jedno opakowanie w zupełności wystarcza. Mam tak perfumy dla siebie, aktualnie ostatnio te mi bardzo się podobają, więc tych używam i dla męża. Tutaj mam Szczotkę dla nas. To jest taka miniaturka wersji szczotki, ale nam się świetnie sprawdza, więc tą. No i miniaturki produktów do włosów. Tutaj mam Nashi szampon, z Nashi olejek i z Nashi odżywka. Natomiast jeszcze tutaj mam na jedno zużycie właśnie szamponu i odżywki z Kerastase, więc to jeszcze wezmę, żeby zużyć. No a później będę używać tych zazwyczaj. Opakowanie tego tutaj mamy nie wiem ile, bardzo mało, natomiast ile my tu mamy? Nie wiem, jaka jest pojemność, natomiast na 4 mycia spokojnie dla mnie, na moją długość włosów wystarcza. Olejek oczywiście na dłużej. Natomiast wczoraj byłam też u fryzjera i dostałam świetną odżywkę i to jest chyba odżywka taka profesjonalna i raczej się jej w internetach nie da dorwać. Natomiast w salonach fryzjerskich myślę, że jak macie takie lepsze salony fryzjerskie, gdzie jest Kerastase, to tą odżywkę powinniście dostać i to jest odżywka, która utrzymuje, to jest odżywka farbiąca, czyli jest z kolorem, natomiast utrzymuje właśnie odcień takiego rudego, żeby on się tak szybko nie wypłukiwał, więc no, wzięłam sobie, żeby właśnie mieć, będę testować. To jest duże opakowanie, natomiast jest użycie 12 miesięcy, więc spokojnie jak będę sobie raz na tydzień, jak mi już wyblakną te włosy, raz na tydzień jak sobie będę je stosować, to podobno bardzo dobrze działa i odświeża właśnie włosy rude, tak więc to jest takie, nie biorę, ale Wam chciałam pokazać, właśnie to jest coś, co będę testować, że kupiłam właśnie w salonie fryzjerskim wczoraj, jak byłam. No i cóż, i chyba tyle z kosmetyków biorę. Nie wydaje mi się, żebym jeszcze coś tu miała dokładać. Natomiast właśnie z takich, wiecie, pielęgnacyjnych. Natomiast pokażę Wam jeszcze, co z kosmetyków biorę, bo też nie ma tego dużo. Więc szybciutko Wam tutaj pokażę. Dobrze, a tutaj Wam pokazuję rzeczy z kosmetyków i chyba pierwszy raz biorę taką małą ilość, ale myślę, że to mi jest w zupełności wystarczające. Mam jeden pędzel do pudru pod oczy, jeden pędzel do pudru na twarz i jeden pędzel do konturowania. Dwa pędzle do oczu, bo mi są te dwa w zupełności wystarcza. Trzy gąbeczki do nakładania podkładu. Tutaj mam bronzer, ten, który Wam już pokazywałam niejednokrotnie, ten z Milu Wilc. On się dalej nie zużywa, natomiast codziennie go używam. Tutaj mam dwa korektory, dlatego że jeden jest za jasny, drugi za ciemny, więc chcę jakby zużyć, więc jeden mam z Nabli, drugi Start, ten tusz do rzęs, który Wam ostatnio pokazywałam, to jest jeden z lepszych tuszy, jakie miałam. Później mam kredkę do oczu z Sephory, taką brązową kredkę. Następnie mam kredkę do brwi. Z racji takiej, że brwi mam teraz hennę nałożoną na tą brew, no to nie muszę aż tak bardzo podkreślać tych brwi, więc żebym miała ten grzebyczek do przeczesania właśnie brwi, no i jakąś tam kredkę mam. Tutaj mam I tutaj mam tak, dwie konturówki do ust. Ostatnio jakoś tak wolę nudziaki bardzo, więc jedną mam konturówkę z Anastasia Beverly Hills. Nie, przepraszam, ta jest z Nabli. Konturówka z Nabli, ale mi nie chce łapać ostrości i to jest numer Nude hashtag 1,5. Tak, później mam konturówkę z Charlotte Tilbury i to mam odcień, brak odcienia, także nie wiem. Nie wiem, jaki odcień jest. W każdym razie też taki nudziak. Do tego mam taką miniaturkę pomadki, właśnie też z Charlotte. Taką właśnie w ładnym nudziakowym odcieniu. I do tego mam jeszcze błyszczyk z Fenty, ale niestety jest w torebce, którego tutaj nie przyniosłam. Zaraz może Wam pokażę. Biorę jeszcze puder do twarzy z Fenty Beauty. Biorę puder pod oczy z Laura Mercier. Dwa kolory podkładów, dlatego że jeden jest za ciemny, jeden za jasny, więc muszę mieszać. Ze Smashboxa to są jedne z moich lepszych i sprawdzonych już właśnie produktów. I biorę jeszcze, czekajcie, paletkę, której nie mogę otworzyć jedną ręką, bo ma magnes. No i biorę już moją sfatygowaną paletkę z Nabli, natomiast ona jest tak dobra, że biorę ją, chcę ją zużyć, żeby sobie kupić nową, jeżeli zużyję, bo naprawdę ona jest jedna z lepszych też paletek, które miałam i ona się nie osypuje. Co prawda ten mi się już tutaj zużył, ale teraz tego używam. No i tak sobie zamiennie, żebym chociaż do podkreślenia oczu miała cokolwiek, więc tej używam cały czas, niezmiennie od roku w sumie. Jest w opłakanym stanie, ale jest bardzo dobra. Także tak, jeszcze się zastanawiam nad zabraniem właśnie tego CC kremu z Erboriana, bo tak myślę, że może będę go mieć. No i to wszystko, i ten błyszczyk, i to wszystko, także pakuję to. Zapinam torbę, bo się zmieścimy w jedną i możemy jutro jechać.